Szanowni Państwo, mam dla Was dzisiaj dwa krótkie nagrania, które absolutnie wbiją w Was w fotel. A po tych nagraniach przedstawię Wam informację nawiązującą do tych nagrań, która całkowicie zdruzgota wasz umysł. Dlaczego? Bo okazuje się, że my naprawdę w Polsce dziś, w czasie rządów uśmiechniętej koalicji Donalda Tuska, żyjemy w jakiejś alternatywnej rzeczywistości. Miała być demokracja, miały być wyższe standardy, a tymczasem my tutaj naprawdę zaczynamy mieć komunę. Mamy komunę. Zobaczcie w nowym materiale, o co chodzi, o jakie kłamstwa Donalda Tuska chodzi, jak wije się Władysław Kosiniak-Kamysz i na koniec informacja niespodzianka. Zostańcie ze mną, oglądajcie materiał. Szanowni Państwo, wiemy już, że 47. prezydentem Stanów Zjednoczonych będzie Donald Trump. I pamiętamy doskonale, co mówił Donald Tusk, a tak dokładnie jak Tusk cytował słowa swojej małżonki, że dwóch Donaldów w polityce to za dużo. Zdecydowanie za dużo. Podczas ostatniej konferencji prasowej premiera Donalda Tuska dziennikarka tygodnika Solidarność poprosiła Tuska o komentarz do jego słów z ubiegłego roku, kiedy wprost mówił o jakiejś agenturalności Donalda Trumpa. Co odpowiada Donald Tusk na to pytanie? Zobaczcie, jak wygląda ten w mojej ocenie naprawdę przerażający materiał, bo no mamy do czynienia z absolutnym albo naiwniakiem, albo kłamcą, albo jedno i drugie. Oglądamy.
Zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie. To jest efekt dochodzenia amerykańskich służb. Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby 30 lat temu.
Pana wypowiedzi podczas tego spotkania przedwyborczego o tym, że Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
Czyli jasno, w ubiegłym roku, kiedy Donald Tusk jeszcze był politykiem opozycji, nie był premierem, mówił o jakiejś agenturalnej działalności Trumpa, że został zwerbowany, jakieś po prostu sadził jakieś pierdoły jak chłopak z podstawówki, a teraz on sobie nie przypominał, nic takiego nie mówił. Chłopie, chociażbyś się przyznał, pokajał, przeprosił, powiedział, że wygadywałeś bzdury. Jak ty chcesz, jako polski premier, tak, panie premierze, jak pan chce, zachowam większą kulturę, jak pan chce rozmawiać Jak równy rów z równym z prezydentem Stanów Zjednoczonych, jak polska administracja ma rozmawiać z administracją amerykańską, jak oni przed spotkaniem ze stroną polską dostaną pełen brief na temat pana wypowiedzi na temat Donalda Trumpa. Przecież oni będą doskonale to wiedzieli. Trump też to będzie ponownie czytał, co pan tutaj wygadywał w Polsce, co było przedmiotem dyskusji w Polsce. Przecież to, w jaki sposób Donald Tusk wypowiedział się na temat Trumpa, jest absolutnie skandaliczne i dziś powinien przeprosić. On mówi, że on nie pamięta. Zobaczcie, jak wije się Władysław Kosiniak-Kamysz, lider PSL, zapytany o słowa Tuska przez Bogdana Rymanowskiego. Na to również mi opadają ręce. Kolejny po prostu, no kluska, a nie polityk.
Donald Tusk w kampanii mówił, że Trump został zwerbowany przez rosyjskie służby. Jak pan się czuje, gdy składa pan gratulacje prezydentowi USA, który według premiera pana rządu jest ruskim agentem?
To były wypowiedzi dużo, dużo wcześniej. Dzisiaj jest...
Marzec 2023.
Tak, czyli nie był premierem wtedy pan premier Tusk.
Sądzi pan, że te wypowiedzi czy premiera Tuska, czy ministra Sikorskiego, który mówił o Trumpie kiedyś jako protofaszyście, nie będą miały znaczenia dla relacji polsko-amerykańskich?
Negocjujemy umowę o HIMARSach. Inaczej można się wypowiadać, jak się jest posłem opozycji, inaczej jak się jest w rządzie, a inaczej już jak się pełni naprawdę bardzo ważne funkcje. I widać tą zasadniczą różnicę.
Szanowni Państwo, premier i wicepremier. Dwóch bardzo ważnych polskich polityków, niemal tutaj najważniejszych, tak? Bo pierwszym politykiem w Polsce jest prezydent RP Andrzej Duda. Dwóch bardzo ważnych polityków nie potrafi wprost konkretnie powiedzieć, przeprosić, tylko kluczą. I ten Kosiniak taki rozmemłany. Po prostu nie mam do tego wszystkiego już siły. A opadają mi ręce już do końca, ponieważ wyobraźcie sobie, że dziennikarka tygodnika Solidarność, to jest ten news, który dla was miałem. Dziennikarka tygodnika Solidarność, która zapytała Tuska o Donalda Trumpa podczas ostatniej konferencji prasowej, poinformowała, że po konferencji poinformowali ją pracownicy kancelarii premiera, że kończą z nią współpracę, że nie będzie mogła już przychodzić na konferencję do kancelarii premiera. Szanowni Państwo, w roku 2024 w Europie, w państwie demokratycznym, media niewygodne dla władzy nie mogą przychodzić na konferencje prasowe szefa rządu, bo wiemy, że Telewizja Republika nie jest wpuszczana na konferencję i teraz pani Monika Rutke z tygodnika Solidarność poinformowała, że kończy kancelaria premiera współpracę. Nie wolno zadawać trudnych pytań. Nie ma. Ma być czysta medialna przestrzeń dla pana premiera, bez trudnych pytań. To się absolutnie w głowie nie mieści, ale ja mam dla was pocieszenie. Mam dla was dobre pocieszenie po tych złych informacjach. W Stanach Zjednoczonych było dokładnie tak samo. Przeczekali 4 lata, Trump przeczekał 4 lata i demokraci przegrali z kretesem. Właśnie między innymi po takich zachowaniach, jak teraz robi polski rząd. I my też przeczekamy. Szanowni Państwo, a jeżeli dotrwaliście do końca i chcielibyście wspierać demokrację w postaci wsparcia niezależnych, wolnych mediów, niezależnych publicystów, takich jak na przykład ja, to możecie to zrobić, subskrybując ten kanał, dawając zawsze komentarze pod filmami lub dawając łapki w górę. Możecie też wspierać nas finansowo, szczegóły tutaj w linku w opisie. Zbieramy na naszą działalność na zbiórce na portalu Patronite, ale też tutaj przez wsparcie w ramach systemu YouTube, przez super podziękowania wszystkim kilkudziesięciu już osobom wspierającym, jak zawsze. Bardzo dziękuję i kłaniam się Państwu nisko za całe wsparcie, bo dzięki Wam możemy pracować coraz więcej, produkować coraz więcej, swobodniej i to naprawdę jest bardzo ważne w tej działalności publicystycznej. Kłaniam się z całego serca, dziękuję. Do zobaczenia.
Zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie. To jest efekt dochodzenia amerykańskich służb. Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby 30 lat temu.
Pana wypowiedzi podczas tego spotkania przedwyborczego o tym, że Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.